Cześć, jestem BoBek, a w dzisiejszym odcinku wbijemy sobie setny level na policjancie. Yy, muszę wam przyznać, że no, wbijałem ten level aż prawie dwa tygodnie. Yy, nie miałem cheatów, robiłem, robiłem to legalnie, po prostu nikt mi nie pomagał. No jak to policjant. Mm. Łapałem ludzi. I tak, i najpierw przejdziemy do, do konkursu, którego obiecałem na tę skrzyn, na tą skrzynkę cztery osoby, cztery osoby mogą wygrać, więc przechodzimy do losowania. Ok, jesteśmy na tej stronce, która wylosuje aż cztery y, zwycięzców. I tak, dodajemy uczestników, gościmy tutaj Darkness, Narcyz, Gliata, przepraszam, Gliatis, Kwerka, Ziomeczek, yy, Jonany, Febary, Diderek, Kali i ziomeczek, ziomek z lasu jeden. Więc startujemy i pierwszą osobą, która wygra, jest Ziomeczek Polska, więc gratuluję, twoja skrzyneczka trafiła prosto do twojego konta, więc tutaj ciebie y, usuwam. Dodajemy uczestników, ziomeczka już nie ma, więc pamiętam ziomeczek. Drugą, która, drugą osobą, która wygra, jest, uwaga, uwaga, Ziomek z lasu jeden, gratuluję. Dwóch ziomków, czyli fajnie się składa. No to dobra. Ziomek z lasu, skrzynka poszła już do ciebie. Teraz usuwamy go i dodajemy uczestników. Ziomka z lasu już nie ma. I uwagą, i uwaga, uwaga, trzecią osobą, która wygra tą skrzynkę, będzie Narcyz Pedału jeden. Gratuluję. Do ciebie trafiła skrzyneczka. I tak, yy, tutaj jest Narcyz, ok, będę pamiętał. I uwaga, dodajemy uczestników. Został nam Kali, Dealerek, Febary twoja, Jonany, Querka, Glatis i Darkness Mortis. Więc uwaga, startujemy. Ostatnią osobą, która wygra skrzynkę, jest, uwaga, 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 Darkness Mortis dziewięć. Gratuluję. I tak, jeżeli wbijecie pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale, czeka na was y, spora niespodzianka, ale to od was zależy. Pamiętajcie, jak będą multikonta, no to Myślę, że tą niespodziankę przedłużę do siedem-, do siedemdziesięciu, coś takiego. Taki specjal, więc taka niespodzianka. A teraz przechodzimy do odcinka, gdzie pokażę wam, jak wbiłem te sto setny level, więc przechodzimy. Pu! Dobra, już jesteśmy mm, w gierce. Moja y, suma, czyli kwota wynosi aż dwa miliony sześćset dziewiętnaście, a miałem, e, znacznie więcej, więc cztery skrzynki, no to akurat jest dużo i znajduje się na lotnisku. I przydałoby się podlecieć, popatrzeć, ile kto jest warty, więc musicie zwracać, żeby, żeby być pro playerem. Szczerze, ja jestem nawet dobrym policjantem, no bo widzicie, jaki mam level. E, no, du-, dużo łapię osób w jeden dzień. I na, najpierw patrzymy, kto ile jest wart, więc tu jest taka tablica. Oj, oj, wyrzuciło mnie. E, I o, dziewięć koła, czyli, y, spróbuję ją złapać, y, więc zrobię mm, taki jakby, mm, zrobię no po prostu cięcie, jak tam już będę ją łapał, więc no widzimy się, jak ją spróbuję złapać. Dobra, jesteśmy po cięciu. Yy, tak sobie pomyślałem, że tutaj mm, no nie, nie złapiemy ją, ale jak już mamy okazję, yy, bank... O kurczę, ona tu jest. Tepła się? Dobra, nie. Yy, jak już łapią, yy, rabują bank, no to tam wejdziemy po prostu, żeby było szybciej, może mnie nie złapią. Pamiętajcie, musicie omijać. Widzicie, ile tu jest ludzi? Patrzcie. I mamy setny level. Słuchajcie, yy, nie spodziewałem się tyle ludzi i jak, jak, jak ktoś łapie bank, jest dużo ludzi i wejdziecie w ten punkt, co oni tam robią, to, to się dzieje. Mój nick Organista Polska, jak chcecie, to mnie dodawajcie i uwaga, uwaga, odpalam nuka. Popatrzę, jak to jest i mamy setny level, słuchajcie. Setny level. Już nie mogę, a nie. A widzicie, już nie mogę dalej kupić. Oj, przepraszam. E, to, to, to nieważne, nieważne, to jakiś boost. Znaczy wiecie, o co chodzi. E, jeszcze odpalę nuka i tam mi helikopter został. No trudno, może go jeszcze odzyskam. Czekajcie, czekajcie. Sam jestem ciekaw, czy możemy odpalić tego nuka, bo sam nie wiem, szczerze nie wiem, przepraszam. E, Dobra, lepiej nie pisać. No bo wiecie, no, każdy przeklina na tym Robloxie, ale uwaga, czy mamy... <gasps> Widzicie? Nie mamy tego. A mówili co pięćdziesiąty level, a ja mam setny level, widzicie? Czyli to tak nie działa. Jeszcze spróbuję lunch. Jest. No widzicie, akurat nie odpalimy sobie nuka, no i smutno mi z tego względu, nie wiedziałem o tym nawet. Ale mamy setny level, więc to było, to było na tyle. Ciekawe, czy złapałem tą, tą, co była wart dziewięć ka, nie wiem. Ale naprawdę polecam to, jeżeli ktoś może go... Nie? Aha, a no tak, faktycznie. To się tak teraz buguje. No właśnie. Muszę tutaj wyciszyć, ponieważ mm, nie wiem, czy to, czy to są prawa autorskie, nie wiem, nie wiem, ale wolę to wyłączyć. Czy ktoś tu jest? Ktoś tu był, ale nie wiem, czy to cheater, bo tak podejrzanie skakał, ale dobiłem dwa tygodnie i wow, wow, wow. I właśnie, jeżeli chcecie odcinek, jak być policjantem, no to znaczy takim lepszym propolicjantem, no to możecie, <clears throat> zostawcie tutaj aż dziesięć lajków w górę. No i tam nie dam rady, za szybka jest, o, może opony. Okej, czy było warte? A to nie, to nie, to nie, to nie ona. No i dobra, to było na tyle. Wbijajcie do kolegi, zostawcie subskrypcję, lajka, a ja wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Na pięćdziesiąt, na pięćdziesiąt subów będzie konkurs. To znaczy, czy ja wiem, czy konkurs? No nie wiem, ale to jest yy, niespodzianka dla was, yy, więc trzymajcie się, cześć!